Cześć, tu Paula, IZI Kuchnie z tej strony. Witam Was w kolejnym odcinku z odwiedzinami u naszych klientów. Dzisiaj znajdujemy się w Gdańsku u pana Sławka, a kuchnia, którą tutaj widzicie, została zaprojektowana przez jednego z naszych projektantów, pana Grzegorza. Zobaczcie, co tutaj mamy. Zaproszę Was od razu z tej strony, aby zwrócić uwagę, jak pięknie można wykorzystać każdą przestrzeń. Lodówka praktycznie do samej krawędzi została obudowana i wyposażona w taką sprytną szafkę, w której możemy coś przetrzymywać. Znajduje się tutaj część otwarta, tak zwana winiarka, i w środku jest osadzona lodówka wolnostojąca, nieco mniejsza niż zwyczajnie standardowo, ponieważ mieszkanie jest przygotowane specjalnie pod wynajem, więc aż taka duża nie jest nam potrzebna. Fronty mamy tutaj wykonane z płyty białej, połyskowej. Dla lepszej wygody mamy uchwyty zewnętrzne. Zobaczcie, szafki otwierane klasycznie do boku, także przyjemne w użytkowaniu i pojemne do zagospodarowania. Pod piekarnikiem, który jest w zabudowie, mamy specjalną szufladkę, malutką, niziutką, jednakże mieszczącą tam jakieś sprzęty, czy na przykład blachę kuchenną. Zmywarka w zabudowie, wersja mniejsza, 45. Pod zlewem mamy szafkę uchylną do boku. Będą tutaj się docelowo znajdowały oczywiście sortowniki na śmieci. Część, która wchodzi już w nasz salon, mamy tutaj blat roboczy i miejsce na hokery do siedzenia, do szybkiego posiłku i dodatkowo mamy blat roboczy. Chciałabym zwrócić Wam jeszcze uwagę na świetne i oryginalne wykorzystanie tej przestrzeni nad szafkami wiszącymi, które nie są do sufitu zamontowane. Ta część mogłaby zostać w kolorze białym, jak pozostałe ściany, jednakże tutaj klient wraz z naszym projektantem zadecydował, aby umieścić tam panel z płyty laminowanej w kolorze drewna, w tej samej kolorystyce oczywiście co blat, aby tworzyło to spójną parę. Na ścianie, zobaczmy, mamy kafle piękne, białe, połyskujące, dekoracyjne w kształcie cegiełki, które nadały tutaj nam takiej lekkości, świeżości i nowoczesnego designu. Warto wspomnieć także o lampie. Pamiętamy, oświetlenie też jest ważną kwestią. Piękna, dekoracyjna, czarna lampa, jakże modna aktualnie. To wszystko na dziś. Zapraszam Was już za tydzień do kolejnych odwiedzin z naszymi klientami. Jeżeli macie ochotę, abyśmy to właśnie Was odwiedzili i pokazali Waszą piękną IZI kuchnię, zapraszam do kontaktu. Zostawcie jakiś znak, sygnał w komentarzu. Dziękuję i do zobaczenia. Take it easy.
And it's feeling like ever and ever. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me.